Martyna Jach, koordynator do spraw organizacji targów z ramienia Wyższej Szkoły Cła i Logistyki z Warszawy.
Przywieźli Państwo do nas wystawców, oni przywieźli swoje wynalazki. Co konkretnie pokazujemy na targach?
Jak sama nazwa wskazuje, mamy tu do czynienia z innowacjami, aczkolwiek są to nowatorskie rozwiązania, produkty, usługi z różnych branż informatyczne, technologiczne, dużo elektroniki, dużo energetyki, innowacyjne rozwiązania z zakresu budownictwa, więc myślę, że zainteresujemy.
Firmy przyjechały z całego kraju,
Mamy wystawców krajowych, informatyka, elektronika, inżynieria.
które być może zainteresują tak naprawdę każdego.
Zapraszamy przede wszystkim przedsiębiorców i pracowników naukowych, ale zapraszamy też wszystkich, którzy się interesują nowymi technologiami. Mamy w ofercie naszych wystawców komputery dla niewidomych, mamy w planach pokazy skanowania i druku trzy D, więc to są jak najbardziej takie przyszłościowe rozwiązania.
Witam, nazywam się Paweł Pludra. Zajmujemy się głównie sprzętem dla osób z dysfunkcją wzroku i z dysfunkcją kończyn górnych.
W tym przypadku pokazują Państwo komputer dla osób niewidzących, niewidomych, niedowidzących. Jak to wygląda?
Tutaj przed nami akurat stoi powiększalnik Onyx, który pozwala przedstawiać w dużym powiększeniu, nawet trzydziestosześciokrotnym. Oprócz tego powiększalnika mamy jeszcze urządzenie Clear Reader, które pozwala przeczytać tekst za pomocą nowoczesnej technologii z fotografią cyfrową.
Jak to działa? Jeśli ktoś jest niewidomy, na jakiej zasadzie ten tekst przeczyta?
Urządzenie po wciśnięciu jednego klawisza wykonuje fotografię danego obszaru tekstowego, skanując go, przetwarza na format tekstowy, który później jest odczytywany przez lektora, który wbudowany jest w tym urządzeniu.
Prezentujemy system rozpoznawania mowy polskiej i zamiany na tekst. System, który może być wykorzystywany w każdej praktycznie dziedzinie. Często jest wykorzystywany przez lekarzy, prawników, ale również przez administrację publiczną. Wszędzie tam, gdzie możemy coś podyktować i zostanie to zapisane w postaci tekstu, oszczędzamy czas, nie musimy siadać i pisać tego, możemy po prostu mówić.
Możemy spróbować, zobaczyć, jak działa.
Nowa linia. Wyczyść. Jak widać teraz skasowałem poprzednie wpisy. Pozdrawiamy słuchaczy Radia Jura.
I widzimy, ładnie się wszystko na monitorze zapisało. Dziękuję panu za rozmowę. Ja się za chwilkę również tym oprogramowaniem pobawię.
Dziękuję również.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa dziewięćdziesiąt trzy i osiem F M.